Siema widzowie, z tej strony Widelec Foxy i witamy was całą resztą.
Tam dzisiaj, dziś jest, witam, jestem Koral. Ogrywamy, ok, dzisiaj, dzisiaj będziemy test, dzisiaj będziemy pokazywać nasz, nasz pierwszy prototyp naszego fangame'u. Beta, przepraszam.
Siema, jestem... Siema, jestem Cross i strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze, a muszę wst- musiałem wstać rano. Mam szkołę. Ludzie mówią, że nie można chlać, jak się chodzi do szkoły. Ależ to nieprawda, można.
Dobra już.
Wystarczy wstać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Jaka ty... Z czego ty masz kurde odpowiedzialność?
A chodzę ja do szkoły, bo jak nie będę chodzić, to to policja tak jakby się zainteresuje.
A dobra, pierdolę to.
Ja, ja dobry uczeń jestem.
E,
Ja, ja mam tylko jeden dzień nieobecności.
dobra. Przechodzimy do fangame'a. Jedną. Dobra. Ludzie. Mamy oto Game Makera, gdzie tutaj mamy pierwszą beta test naszych fangame'ów, naszego fangame'a, który się właśnie nazywa, zaraz się wam pokażę, Bad Down Trio. Tutaj macie kontrolę sterowania, F C, F cztery full screen. Wyjebało mnie do full screena.
Nie polecam klikać ustawień.
E, dobra, wy, wy, wybieramy słowo na...
Dzisiaj będzie diaks.
E, dobra, wybieramy słowo po prostu Foxy, dawaj. Jak a mam fy? A dobra to.
Było na D, jak diaks.
Jak teraz się je.
<laughs>
Jezu, jeżeli Diaxer ty to oglądasz, to lepiej tego nie oglądaj do końca.
A i teraz takie jak stary. I zobaczę, co oni o mnie plotkują, co oni o mnie pieprzą i solą.
Witamy w pierwszym pokoju naszego gówna, czyli w pustce.
Soliczką i pieprzniczką. Wow!
Mamy tutaj narysowanego wielkiego fiut. Znaczy co?
Wow! Co za niesamowita technika.
Mamy y, tak zwaną boxa i tutaj mamy T L M, czyli klasyczny item X. Y, dobra, e, escape. Jak, jak się wchodziło do panelu głównego, bo zapomniałem go.
Fuck you me.
No jak, jak ty wchodziłeś do tego panelu? Jak sprawdzałeś?
Jakiego panelu?
O, sa, ta!
Chodzi ci o menu? C!
Ojej, dzięki.
Level i H P. H P będziemy musieli jeszcze poznać na walce, ale gdzie to kurwa mam pieprzone K R? Co wcześniej tutaj było, ale
Wariowana. Czado.
X-em się cofa. Y, T L M. Dobra, T L M zostawmy. Y, jeszcze będziemy dopracowywać tą pieprzoną grę, ale na razie mamy coś takiego. Tutaj mamy pieprzone przejście i tu będzie cała się walka odbywać, gdzie y, nie powiemy, kto tu będzie stał i z kim będziemy walczyć. Y, jak coś, y, będzie gdzieś jeszcze ukryty easter egg. Y, i tyle wam chyba powiemy jak na razie w tym filmie. Więc dzieciaki, proszę iść spać. Życzę wam miłej nocy i szczęśliwego diaksera.
Go to sleep, go to sleep.
I szczęśliwe... <laughs> I szczęśliwego diak...
Go to sleep, my little baby. Go to sleep, go to sleep. Go, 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 go.
I życzę wam miłego diaksera pod łóżkiem.